A my możemy otwierać.
No to Julia, czyń powinność, bo to dla, dla Was sala.
Proszę panią przewodniczącą o otwarcie.
Zapraszamy. Zapraszamy.
Kochani, spotykamy się dziś, żeby otworzyć nową pracownię do nauki języków obcych. W tym przypadku językiem obcym będzie język polski, bo w Starachowicach od kilku miesięcy przebywa wiele dzieci, które przyjechały do nas z Ukrainy. Przyjechały z Ukrainy pogrążonej w wojnie, przyjechały często w traumie związanej z tą wojną, dlatego chcemy zrobić wszystko, aby warunki, w jakich się uczą, były po prostu jak najlepsze. W naszych szkołach w tej chwili uczy się około stu trzydziestu dzieciaków z Ukrainy. Największa liczba dzieci z Ukrainy uczy się w szkole podstawowej numer dziewięć, to jest około czterdziestu dzieciaków. Dziś otwieramy pracownię, która w ramach programu Funduszu Pomocy została przygotowana, pracownię do nauki języków obcych. Jak widzicie, jest to chyba najlepiej przygotowane miejsce w naszym regionie do nauki języka polskiego. Serdecznie dziękuję pani dyrektor, kadrze pedagogicznej Szkoły Podstawowej numer dziewięć i wszystkim tym, którzy przygotowywali to miejsce do tego, żeby uczniowie mieli jak najlepsze warunki. Bardzo Państwu dziękuję. Wierzę, że będzie ono dobrze wykorzystywane przez kolejne miesiące i lata. Pani dyrektor.
Szanowni Państwo, otwieramy dzisiaj nowoczesną pracownię językową, która powstała z myślą przede wszystkim o dzieciach z Ukrainy, którym wojna przerwała naukę w ich ojczystym kraju, ale na szczęście mogli znaleźć schronienie w naszym mieście i kontynuują naukę między innymi w naszej szkole. W tej klasie będą się uczyć języka, tak jak powiedział pan prezydent, polskiego jako języka obcego w wymiarze sześciu godzin tygodniowo jako zajęcia dodatkowe. Ale też jest to pracownia dla wszystkich uczniów naszej szkoły, gdzie będą się uczyć języka angielskiego i języka niemieckiego. W najnowszym standardzie teraz edukacji, jaki powinien być i jest na pewno w wielu szkołach, dotarło to też do naszego miasta i do naszej szkoły. Szanowni Państwo, ta pracownia powstała dzięki pieniądzom z Rządowego Funduszu Pomocy i koszt całej pracowni wyniósł dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Jest to cały sprzęt, który Państwo widzicie, sprzęt audiowizualny, meble i gruntowny remont całej tej sali. Proszę Państwa, w tej pracowni dzięki najnowocześniejszej, najnowocześniejszemu sprzętowi audiowizualnemu uczniowie będą mogli pracować bardzo indywidualnie. Dostosowana będzie nauka do możliwości i potrzeb uczniów.
Ale też będzie taki ważny, myślę, przełamana bariera lęku, strachu, bo czasem umiemy mówić w języku obcym, ale się boimy. Natomiast ucząc się w tej pracowni na pewno będzie taki komfort, że nauczyciel, łącząc się z uczniami poprzez słuchawki, będzie wyeliminowany, będzie wyeliminowana kwestia, że ktoś się czasem podśmieje z kogoś, że źle powiedział, i ten komfort na pewno wpłynie na jakość nauczania. Proszę Państwa, pieniądze to nie wszystko. Ta sala nie powstałaby dzięki wspaniałym ludziom i współpracy. Przede wszystkim dziękuję panu prezydentowi Markowi Materkowi za to, że wyraził na to zgodę. Dziękuję panu prezydentowi Marcinowi Gołębiowskiemu i pani dyrektor Centrum Usług Wspólnych, pani Marcie Woźniak. Po pierwsze za zaufanie, jakim mnie obdarzyli, po drugie za zgodę i po trzecie za świetną współpracę. Dziękuję panu Marcinowi Bębasowi, który wykonał terminowo remont pracowni naprawdę z dużym zaangażowaniem. Dziękuję Radzie Rodziców, pani Sylwii Nowak, przewodniczącej Radzie Rodziców, za ufundowanie dekoracji do tej sali. Bardzo serdecznie dziękuję, a w zasadzie przede wszystkim dwóm nauczycielkom języka angielskiego, pani Elżbiecie Synowiec i pani Urszuli Kandybie, które poświęciły w ciągu dwóch miesięcy, bo tyle trwało przygotowanie tej pracowni, swój czas prywatny, zaangażowały się niesamowicie i nasza współpraca wyglądała, mogę śmiało powiedzieć, idealnie, żeby ta pracownia i ten sprzęt został tak dobrany, żeby służył jak najlepiej dzieciom. Kochani uczniowie, ja Wam życzę, żeby pracując w takich warunkach, osiągnęli, żebyście osiągnęli umiejętności językowe na najwyższym poziomie i mogli się posługiwać językami obcymi tak potrzebną, tak potrzebnymi w dzisiejszych czasach. A nauczycielom języka angielskiego i niemieckiego życzę, żeby praca w tak komfortowych warunkach sprzyjała osiąganiu sukcesów przez uczniów, co na pewno będzie dawało satysfakcję. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie. Ja przede wszystkim e, chciałbym tutaj pogratulować pani dyrektor tego zaangażowania i tej pracy, którą włożyła w tą e, zorganizowanie i wykończenie tej sali. Oczywiście również i nauczycielom, który, którzy się tutaj mocno w to włączyli. Jak widzimy, sala wygląda dosyć, bym powiedział, obiecująco, bo wygląda pięknie. Mam nadzieję, że działania, które będą podejmowane w następnych latach, pozwolą na wykonanie pozostałych sal w podobnym tonie. Jak widzimy, sala jest jako ostatnia na drugim piętrze, więc tak z góry zakładamy, że idąc, idąc do wyjścia, każda następna będzie wykonywana.
Będzie do przodu.
Przy tej okazji przede wszystkim chciałbym też podziękować tutaj i panu prezydentowi za współpracę, jeśli chodzi o współpracę w szkole, jak i panu wiceprezydentowi. I jednocześnie przy tej okazji złożyć również życzenia pani dyrektor z okazji zbliżających się świąt.
I przy tej okazji składam oczywiście wszystkiego, wszystkiego najlepszego, zdrowych i wesołych świąt.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
A ja się wycałuję. Bardzo proszę.
Pan radny tutaj wypowiada się również jako rodzic ucznia Kacpra, który już testował salę i wie, że jest to świetna sprawa.
I jako też Rada Rodziców.
A za, i jako Rada Rodziców.
Tak też.
A zaraz wszyscy wytestujemy, jak wygląda nauka w takiej sali, także bardzo Państwa zapraszam do tego, abyśmy tutaj zasiedli w miejscach, założyli słuchawki i zaraz zobaczymy, jak to w praktyce działa.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Pan z wami. Boże, źródło wszelkiej prawdy, racz pobłogosławić tę pracownię i spraw, abyśmy wiernie trwając w poszukiwaniu prawdy i sprawiedliwości, miłowali Cię coraz więcej przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech spocznie na Was i wszystkich tutaj uczących się i nauczających w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Mam nadzieję, że woda święcona sprzętowi elektronicznemu nie zaszkodzi. <laughs> Ale to tylko.